Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Nie będę ukrywać, że dzisiaj pospaliśmy sobie trochę dłużej, bo ja wstałam przed godziną jedenastą. Niestety pogoda się zepsuła, jest ponuro i chyba też jest coś z ciśnieniem, bo czuję się taka lekko zamulona, a wczoraj wbrew pozorom nie położyłam się jakoś wybitnie późno spać. Mimo wszystko bardzo się cieszę, że się wyspałam, że odpoczęłam. Teraz na spokojnie trzeba wrócić do rzeczywistości. Ja około obiadu jadę do domu, więc ten vlog będzie taki trochę pół na pół, ale jeżeli chodzi o to, co mam do zrobienia, to za chwilkę, bo jeszcze się odzywam do Was przed śniadaniem, po śniadaniu zmontuję vloga i wyrzucę, żeby po prostu był zaplanowany dla Was na kanale i żeby nie musiała się już po prostu o to martwić. Nie zdziwcie się proszę, że vlogi, które nagrywam, gdzie jestem z innymi osobami, są troszeczkę inne, bo wiadomo, że też nie chcę poświęcać super dużo czasu na nagrywanie, nie chcę robić nie wiadomo jakiego kłopotu przez nagrywanie i też staram się właśnie spędzać czas z ludźmi, a nie właśnie na tworzeniu filmów. W normalnych okolicznościach podejrzewam, że z tej majówki może by był jakiś vlog taki łączony, wiecie, z trzech dni i wtedy on by miał z dwadzieścia minut, a teraz staram się nagrywać pojedyncze filmy, ale też e, zauważyłam, że powoli się przełamuję do takiej formy króciutkich filmów wtedy, kiedy nie mam możliwości zbyt długo do Was nawijać, ale myślę, że to też może pokazać Wam, jak takie dni moje wyglądają, kiedy właśnie spotykam się z ludźmi, kiedy jestem bardziej Magdą niż Magdą youtuberką. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Więc mimo, mimo wszystko mam nadzieję, że ten film, który wczoraj nagrywałam, nie wyjdzie jakoś wybitnie krótki, wiecie, typu pięć minut. Chciałabym, żeby miał chociaż te dziesięć. Myślę, że to by była taka optymalna długość, ale nie wiem, bo bardzo dużo nagrywałam, ale też nie wiem, ile scen wrzucę, bo jeżeli nagrywam gdzieś tam nad wodą, to też pilnuję, żeby jak najmniej osób ująć i tak dalej, więc nie wiem, które z tych przebitek się będą nadawać. Dlatego ja teraz siadam do montażu i odezwę się później. Wybaczcie trochę taki kadr z dołu, ale odzywam się do Was, ponieważ po pierwsze mamy taką typową leniwą niedzielę. Siedzimy, pijemy kawę, jemy ciasto, ale chciałabym z Wami o czymś porozmawiać, bo właśnie dostałam informację od mojej koleżanki, że gruchnęła wiadomość, że od dziesiątego maja osoby ze znacznym stopniem niepełnosprawności oraz ich opiekunowie będą szczepieni bez kolejki. Myślę, że to jest bardzo ważne, że jeżeli nie słyszeliście o tej wiadomości, żebym po prostu Wam to przekazała. Informacja pojawiła się na stronie niepełnosprawni kropka p l, więc tutaj ja Wam podlinkuję ten artykuł. Nie wiem, czy teraz po prostu było jakiś najazd na tą stronę, bo osobiście nie mogłam tam wejść, ale później zauważyłam, że już po jakimś czasie bez problemu mogłam wejść w artykuł, więc ja Wam ten artykuł tutaj zostawię. Mam nadzieję, że to już jest potwierdzone info, bo szczerze mówiąc nie mam teraz tak za bardzo czasu i możliwości sprawdzać tego dokładnie. Najwyżej jeszcze jak wrócę do domu, to sprawdzę Wam w tym vlogu, powiem, ale jeżeli to jest potwierdzone info, to osoby, które są zainteresowane, Mogą się tutaj zaszczepić i myślę, że to jest dość ważne, bo oczywiście ja tutaj nie wchodzę w temat, czy powinniśmy się szczepić, czy nie. Nie będę Was ani zachęcać, ani zniechęcać, bo uważam, że to jest każdego indywidualna decyzja. Ja też nie mówię na temat tego, czy będę się szczepić, czy nie, ponieważ ja na razie jeszcze nie podjęłam żadnej decyzji, nie rozmyślałam, nie czytałam. Jak przyjdzie moja kolej, to po prostu się nad tym zastanowię. W chwili obecnej jestem bardziej na nie, ale nie mówię, że zamienię, nie zmienię zdania. Po drugie, nawet nie wiem, czy Wam powiem, czy się zaszczepiłam, czy nie. Uważam, że to jest raczej taka kwestia indywidualna. A jeżeli Wy uważacie, że powinniście się zaszczepić, to jak najbardziej teraz będziecie mieli taką możliwość od dziesiątego maja. Więc myślę, że to jest bardzo ciekawa informacja, bo wiem, że też właśnie środowisko osób niepełnosprawnych walczyły o to, żeby właśnie przyspieszyć szczepienia. Tylko oczywiście musicie się zapoznać z tym, czy wasze schorzenia nie działają właśnie przeciwko tej szczepionce, czyli nie macie przeciwwskazań, bo to też myślę, że jest bardzo ważne. Chociaż zauważyłam, że bardzo dużo osób się szczepi niepełnosprawnych z różnymi właśnie chorobami, z różnymi e, schorzeniami. E, wiem też, że osoby po przeszczepach również się szczepią, e, bo tutaj właśnie słyszałam wczoraj o takim przykładzie, więc e, jak najbardziej tutaj myślę, że najlepiej chyba się skontaktować ze swoim lekarzem, wiecie, jeżeli jesteście zainteresowani i zapytać dla, najzwyczajniej w świecie dla waszego bezpieczeństwa, żebyście wiedzieli, że takie działanie wam nie zaszkodzi, ale jeżeli jesteście chętni, to jak najbardziej tutaj będziecie mieli taką możliwość. Jak widzicie, dotarłam już do domu, jest około godziny piątej i niestety Reda przywitała mnie deszczem. Cóż, pogoda jest naprawdę nieciekawa. Cieszę się, że tym bardziej udało nam się wczoraj wykorzystać ten czas i ja bardzo lubię wyjeżdżać, ale wiecie co, lubię też <laughs> wracać do swojego domu. Nie będę ukrywać, że stęskniłam się za guziczkiem i też wiadomo, mi się dużo lepiej pracuje w warunkach, gdzie mam wszystko w domu dostosowane, wiecie, biurko i tak dalej. Mimo wszystko kocham wyjazdy i cieszę się, że to na te dwa dni mogłam wyjechać. Pewnie dziwicie się, dlaczego wróciłam w niedzielę, a nie w poniedziałek, a może nawet we wtorek. A to dlatego, że po pierwsze we wtorek my już pracujemy w firmie, a po drugie w poniedziałek mam troszeczkę rzeczy do zrobienia. Co prawda planowałam również wyjazd do Trójmiasta i chciałam się przejechać, ale pogoda prawdopodobnie będzie jutro beznadziejna, więc nie uda mi się nigdzie ruszyć. Dlatego też stwierdziłam, że skoro i tak ma padać i i tak miałabym siedzieć u mojej siostry, to wrócę po prostu do domu i będę pracować. Nagram dla Was jakieś filmy stacjonarne, może jutro sobie nagramy, o właśnie, test kosmetyków. Jeżeli nie będzie po prostu słońca, to nagram dla Was test kosmetyków i przy okazji może nagram jakiś jeden film zapasowy, I przygotuję wszystko już na wtorek na dzień pracy. Taki jeden dzień odpoczynku w domowych klimatach będzie dla mnie idealny. Tym bardziej, że zobaczcie, że ja nagrywam vlogi chyba od środy codziennie, więc w sumie w poniedziałek mogę sobie nagrać po prostu film stacjonarny i troszeczkę odpocząć. Mimo wszystko cieszę się, że te vlogi powstały i pamiętam, że ja już któryś raz pojechałam do mojej siostry, ale nie nagrywałam zazwyczaj filmów w tym właśnie czasie. Nawet ostatnio byłam też z Alą i kurczę, mieliśmy <laughs> nagrywać vloga, powiem wam, ale jakoś tak się wkręciliśmy, usiadłyśmy, gadałyśmy, a to poszliśmy na zakupy, a to coś tam robiłyśmy i że w końcu nie sięgnęłam w ogóle po kamerę. I właśnie te codzienne filmy motywują mnie do tego, żeby wam dać nawet jakieś takie krótkie przybitki i żeby pokazać, jak te nasze dni wyglądają. Jeszcze na pewno wam tam rzuciłam adnotację, ale właśnie później w aucie doczytałam się, że ten artykuł, słuchajcie, był z trzydziestego kwietnia, ale jakoś to się, ta informacja nie przebiła do mainstreamu i jakoś ani właśnie, bo trzydziesty to był w piątek, ani w piątek, ani w poniedziałek nie doszukałam się tej informacji nigdzie właśnie w internecie. Cieszę się, że dzisiaj moja koleżanka mi to podesłała i że mogłam się z wami tym podzielić. Ja teraz właśnie usiadłam do kompa, poprosiłam mamę, żeby mi go postawiła właśnie laptop na biurku i usiadłam na sekundkę do kompa, bo sprawdziłam, jak tam film, bo kurczę, film był już zaplanowany od godziny chyba trzynastej czy czternastej, więc tylko sprawdziłam, czy wszystko jest ok, ponieważ za chwilkę jestem umówiona na rozmowę telefoniczną z moją koleżanką, więc nie będę po prostu w trakcie publikacji filmu i mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się on spodoba. Dzisiejsza niedziela jest na kompletnym chillu. U mojej siostry odpoczywaliśmy przez cały dzień. Wiecie, a to jedliśmy śniadania, a to piliśmy kawkę, jedliśmy ciasto i wszystko było tak na spokojnie. I po powrocie w domu też stwierdziłam, że nie ma co się śpieszyć i nie ma co wariować, po prostu sobie odpocznę. Jak widzicie, nastąpiła zmiana wizerunku, ale już Wam za chwilkę o tym opowiem, bo w tej chwili jest około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Ja właśnie skończyłam rozmawiać z koleżanką przez telefon. Muszę przyznać, że to była bardzo miła rozmowa i w sumie bardzo jej potrzebowałam, bo dawno nie gadałyśmy. Mam taki zwyczaj, że czasami dwa razy w tygodniu gadamy, a w tym tygodniu się do tej pory nie udało, więc tematów było naprawdę sporo. I teraz myślę, że sobie odpocznę przy Animal Crossingu. Zrobię sobie taki wieczór z graniem, może później coś sobie jeszcze obejrzę na YouTubie. Dlatego wiedząc, że będę przy telewizorze, założyłam okulary i słuchajcie, stwierdziłam, że odgarnę sobie włosy, bo mam dwudniowe i nie fajnie one do końca zaczęły już wyglądać, jak wróciłam do domu i założyłam sobie opaskę i myślę, że na opasce wyglądają jeszcze w miarę spoko. I zobaczcie, tak to wygląda i praktycznie nie widać tej opaski, ale właśnie mam odgryzone włosy, jest mi bardzo wygodnie właśnie czy do komputera, czy, czy do telewizora. I ja stwierdziłam, że kurczę, ostatnio Wam kółko mówię o tej herbacie, a nawet Wam jej nie pokazałam, a przecież nie wszyscy oglądają wszystkie filmy.
Więc dzisiaj po prostu na wieczór zrobiłam sobie herbatę tą, ponieważ ją uwielbiam i miałam ją <laughs> zabrać do siostry, powiem wam szczerze. W sumie to sobie mogłam wziąć pojedyncze saszetki, bo one są po prostu oddzielnie spakowane. Zaraz wam pokażę. To jeszcze mojej mamie się otworzyło opakowanie. O, widzicie, one są w pojedynczych saszetkach spakowane, więc mogłam sobie spokojnie wrzucić do plecaczka, ale zapomniałam, szczerze mówiąc, bo tak było, wiecie, na szybko, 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 szybko i strasznie stęskniłam się za tą herbatą, więc tylko jak wróciłam zaraz po rozmowie, stwierdziłam, nie, muszę się jej napić i to jest naprawdę moja ulubiona herbata. Przez te dwa dni byłam tak trochę poza siecią, niby przeglądałam co nieco Instagrama, obejrzałam sobie wieczorem niektóre Insta Stories, patrzyłam, co tam się w sieci dzieje, jakie filmy się pojawiły, ale nie jestem tak jakoś wybitnie na bieżąco ani z filmami, mam dużo do nadrobienia, jeżeli chodzi właśnie o obejrzenie filmów, czy też właśnie zajrzenie na profil na Instagramie, więc mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj nadrobić, dlatego myślę, że właśnie za chwilkę będę się wyjątkowo wcześniej kłaść, jak na mnie, czyli o dwudziestej trzeciej, tak, bo mamy właśnie jedenastą. Ja się już nagrałam w Animal Crossing, więc myślę, że po prostu już przebiorę się w piżamę i położę się do łóżka i najzwyczajniej w świecie będę oglądać sobie YouTube'a, przejrzę sobie też Instagrama. Dzisiaj sobie robiłam też wyjątkowo przerwę od Insta Stories. Wrzuciłam tylko i wyłącznie Wam kartkę z kalendarza, bo wiem, że je lubicie. Dużo osób mi w ogóle pisze, że bardzo lubią śledzić właśnie te kartki z kalendarza i że sprawia Wam to przyjemność. Dlatego też ją wrzuciłam, ale dzisiaj stwierdziłam, że sobie robię taki jednodniowy urlop od Insta Stories i myślę, że to też czasami raz na jakiś czas jest potrzebne. Wiem, że wczoraj powinno być Q and A, bo wypadała akurat ta sobota, ale że wczoraj robiłam ciekawe rzeczy i stwierdziłam, że to będzie fajny content na Instagrama, to myślę, że sobie Insta Stories zrobimy jutro, bo myślę, że jutro właśnie będę miała taki chilloutowy dzień w domu, jeden na taki prawdziwy odpoczynek. Tym bardziej, że pogoda naprawdę nam się skiepściła. Nie dość, że teraz pada, to jeszcze wieje, więc podejrzewam, że jutro nie będzie lepiej. Dlatego ja sobie po prostu do południa sobie odpocznę, wiecie, pochodzę sobie w piżamce w domu, najzwyczajniej w świecie, będę odpowiadać Wam na Instagramie na właśnie Q and A, a w tym czasie później właśnie umyję włosy, nagram, e, dla Was film stacjonarny na jutro i też nagram sobie film w zapasie. I jutro o dziewiętnastej czy tam o dwudziestej pojawi się nowy film, tak jak zawsze, jak codziennie, ale po prostu zrobię sobie taki jeden dzień odpoczynku. Myślę, że to jest ważne, tym bardziej, że kurczę, mam ochotę trochę poleżeć w moim własnym łóżku i żeby nie było. Ja miałam bardzo, bardzo wygodne łóżko i pościel mojej siostry, ale nie wiem, czy też tak macie, że we własnym łóżku śpi się najlepiej. Ja po prostu kocham moje łóżeczko, ono jest po prostu tak idealne, tak miękkie, tak fajne i tak do mnie dostosowane, że po prostu spa-, czuję się, jakbym się spała na chmurce. Mam fajny materac, I po prostu jakoś tak lubię spać we własnym łóżku. Nie wiem, czym to jest spowodowane, po prostu lubię, że stęskniłam się za moim łóżkiem i za porządnym odpoczynkiem, więc nie ma chyba co przedłużać. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że taki leniwy vlog przypadł Wam do gustu. Dziękuję również wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite oraz tutaj bezpośrednio na YouTubie. Jeżeli chodzi o Patronite'a, to link macie w opisie. Natomiast jeżeli chodzi o YouTube'a, to wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj, zaraz koło przycisku subskrybuj tam na dole. I oczywiście do wszystkich moich social mediów macie linki, również do mojego sklepu, gdzie zapraszam Was bardzo serdecznie. I jeszcze raz wszystkim wspierającym wielkie, wielkie dzięki. A jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to zapraszam serdecznie. Natomiast jeżeli nie możecie mnie wspierać finansowo, spokojnie, nic się nie dzieje. Możecie mi zawsze zostawić kciuka do góry, komentarz oraz subskrypcję. To pozwala mi rozwijać kanał i to też jest dla mnie ogromna pomoc, za którą jestem Wam niesamowicie wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!